Czy przechodzisz przez moment samotności? Masz trudności z zaakceptowaniem woli Boga, która oddala pewne osoby od twojego życia? To jest kluczowy moment w twojej drodze i w tym filmie zrozumiesz, dlaczego ważne jest, aby pozwolić odejść tym, których Bóg usuwa z twojej drogi. Dowiesz się również, dlaczego jest istotne, aby Bóg dokonał tych zmian. Jeśli przechodzisz przez okres rozstania, Bóg przyniesie ci pocieszenie teraz. Upewnij się, że obejrzysz ten film do końca, ponieważ twoje życie wkrótce przejdzie przez niespotykaną transformację. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, proszę, rozważ subskrypcję i włącz powiadomienia. Teraz wejdźmy w Słowo Boże dla ciebie. Bóg jest intencjonalnym ojcem dla każdego ze swoich dzieci. Istniał przed czasem i zna wszystko. Widzi dalej niż twoje ludzkie oczy i może dostrzec początek od końca. Izajasza pięćdziesiąt pięć, osiem, dziewięć mówi: bo myśli moje to nie myśli wasze, ani wasze drogi to nie drogi moje, mówi Pan. Mówi, lecz jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad drogami waszymi i myśli moje nad myślami waszymi. Bóg stworzył cię i zaplanował twoje życie z unikalnym celem. Ta misja jest delikatna i On wybrał określone osoby, aby ci pomogły. Ci wybrani będą twoimi pomocnikami w podróży do wypełnienia Bożego planu dla twojego życia. Jednakże ktokolwiek, kogo On uzna za rozproszenie, zostanie usunięty z twojego życia, ponieważ Bóg chce, abyś skupił całą swoją uwagę na zadaniu, które ci dał. On zapewnia, że nie będziesz się rozpraszał. Bóg poważnie traktuje relacje, ponieważ rozumie ich moc zmieniania przeznaczenia człowieka. Wie, jak wielki wpływ mogą mieć na twoje życie i dlatego pracuje nad twoją komunikacją z ludźmi. Prowadzi twoje kroki z troską, jak kura chroni swoje pisklęta. Wiele osób już wpadło w otchłań nieudanych marzeń i bólu z powodu utrzymywanych przez nich związków. Nawet Biblia mówi nam, że złe towarzystwo psuje dobre obyczaje. Musisz wiedzieć, że to nie jest żart, ponieważ Bóg uczynił cię wyjątkowym. Postęp w twoim życiu jest dla Niego priorytetem. Dlatego jest tak specyficzny odnośnie tego, kto pozostaje przy tobie. Oznacza to, że musisz być świadomy każdego szczegółu, który dzielisz, w tym swoich relacji. Kiedy zauważysz, że Bóg próbuje oddzielić cię od pewnych ludzi, przestań próbować ich trzymać. On chce, abyś żył celowo i dlatego ta wiadomość jest tak na czasie. Bóg chce, abyś zrozumiał, dlaczego drzwi pewnych relacji zostały zamknięte i dlaczego powinny tak pozostać, bez względu na to, jak bolesne jest ich opuszczenie.
Upieranie się, aby trzymać ludzi, których Bóg usuwa z twojego życia, jest formą odrzucania woli Bożej. Kiedy chodzi o sukces twojego życia, możesz być pewien, że Bóg połączy cię z właściwymi osobami. On również pokaże ci, jak pozwolić odejść tym, którzy nie są częścią Jego woli dla ciebie. Wszystko, co Bóg robi, ma cel. Nie sprawiłby, że się rozstaniesz z kimś, chyba że byłoby to konieczne. Możesz zawsze ufać, że Bóg robi to, co najlepsze dla ciebie w każdej porze. Teraz zobaczymy, dlaczego Bóg usuwa ludzi z twojego życia. Po pierwsze, niektórzy z nich są przeciwni twojemu rozwojowi. Celem każdego związku jest dodawanie wartości zaangażowanym osobom. To oznacza, że wszyscy w twoim życiu powinni wnosić coś do ciebie. Biblia mówi nam, że osoby, które Bóg przynosi do twojego życia, powinny być dobrą glebą, zdolną do wydawania obfitych owoców. Tak jak twoje życie jest dla nich żyznym gruntem, tak oni powinni przynosić owoce, takie jak modlitwa, miłość, zachęta i błogosławieństwa finansowe. Jeśli Bóg zauważy, że te osoby nie spełniają tych wymagań, zacznie je usuwać z twojego życia. Przyjaciele, którzy nie mogą cię wspierać i pomagać w trudnych czasach, nie są twoimi przyjaciółmi. Nie powinni być w twoim życiu, ponieważ pozbawiają cię wartościowego towarzystwa, które Bóg pragnie ci przynieść. Niektórzy z tych ludzi nie wspierają wzrostu, gardzą twoimi marzeniami i wizjami. Jeśli sprawiają, że czujesz się zniechęcony do przekraczania swoich granic, są to płytcy ludzie i Bóg nie pozwoli ci z nimi kroczyć. Twoja podróż z Bogiem jest aktem wiary, a On często poprowadzi cię do śmiałych czynów, podczas gdy będziesz Mu ufał, że resztę uczyni On. Jeśli nie masz ludzi, którzy zachęcają cię do budowania relacji z Bogiem, w jaki sposób są oni dla ciebie pożyteczni? Bóg ich usunie z twojego życia, abyś mógł działać tam, gdzie On cię powołuje. Kiedy Bóg rozkazał Eliaszowi zmienić kurs, natychmiast wrona i źródło wody przestały go karmić. Biblia mówi, że ścieżka sprawiedliwych jest jak światło poranne, które świeci coraz jaśniej aż do pełnego dnia. Drogi życie, do którego Bóg cię powołuje, jest wiecznie płonącym płomieniem, który popycha cię we wszystkich aspektach twojego życia. Dlatego, kiedy Bóg widzi, że taka dynamika nie istnieje w twoich relacjach, działa. Kiedy zauważasz lenistwo u swoich przyjaciół w osiąganiu celów i marzeń, zrozum, dlaczego Bóg musi ich usunąć z twojego życia. Nie biegną w tym samym tempie, co ty. I jeśli nie angażują się w rozwój i budowanie, prędzej czy później zniechęcą cię do twoich marzeń i woli Bożej. Przysłów dwadzieścia siedem siedemnaście mówi nam, że jak żelazo ostrzy żelazo, tak przyjaciele trzymają się ostro. Jeśli ci ludzie nie trzymają cię w tenacjacji, dyscyplinie i zaangażowaniu w Boże powołanie, Będą musieli odejść. Bóg usuwa ich natychmiast, ponieważ im dłużej z nimi zostajesz, tym bardziej staniesz się pobłażliwy wobec swojego celu i przeznaczenia. Bóg przerywa to, zanim spowoduje szkody. Dlaczego jeszcze Bóg usuwa pewne osoby z twojego życia? Po drugie, dla procesu przycinania. Jest to proces usuwania osób lub rzeczy, które nie przynoszą korzyści. Bóg nigdy nie weźmie cię na poważnie, ani nie przekaże ci pewnych błogosławieństw, dopóki nie przytnie. Jan piętnaście dwa mówi: każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, przycina, aby przynosiła jeszcze więcej owocu. Kiedy oddajesz swoje życie Bogu, pierwszą rzeczą, przez którą przechodzisz, jest przycinanie. Chociaż Bóg powołuje cię do pełnego życia, przejdziesz przez proces opróżniania, gdzie Bóg przygotowuje glebę na nową porę zasiewu, usuwając to, co przeszkadza w wzroście. Dopóki Bóg nie usunie tego, co jest niepotrzebne w twoim życiu, nie może efektywnie z tobą pracować. Nie zamierza zaczynać swojej pracy od twojej starej historii. Aby uczynić wszystko nowe, musi oczyścić to, co już istnieje. Marka dwa dwadzieścia dwa mówi: i nikt nie wlewa młodego wina do starych bukłaków, bo wino rozerwałoby bukłaki i przepadłyby. Wino i bukłaki. Młode wino wlewa się do nowych bukłaków. Na podstawie tego pisma możemy powiedzieć, że jesteś bukłakiem, a stare wino to ten związek, którym musisz się zająć, podczas gdy nowe wino to to, co Bóg chce ci przekazać. Choć proces przycinania może być trudny i bolesny, Bóg nie okaże współczucia, gdy będzie usuwał tych, których uważa za przeszkodę dla swojej woli dla ciebie. Ostrożnie usuwa ich jak owoce z drzewa. Bóg waha się z udzielaniem swoich błogosławieństw, gdy nie usuwa tego, co uważa za nieodpowiednie. Może nawet zdecydować o odcięciu niektórych osób, z którymi czujesz się komfortowo i masz silne połączenie. Chwile takie jak te mogą sprawić, że będziesz się zastanawiać, czy Bóg naprawdę jest po twojej stronie. Jeśli jest, dlaczego kazałby ci przechodzić przez ból opuszczania dobrych ludzi? Bóg widzi wszystko, wie rzeczy, których nie wiesz, słyszy rozmowy, których nie możesz usłyszeć i przede wszystkim chce dla ciebie jak najlepiej. Bóg nie popełnia błędów. Jeśli wymaga, abyś ich opuścił, widział coś, czego ty nie widziałeś. Patrzy na twoją przyszłość i widzi, ile zapłacisz za ten związek, dlatego teraz ratuje cię przed tym złem. W procesie przycinania rafiner oddziela plewy od pszenicy. Podobnie Bóg usuwa tych, którzy mówią, że są z tobą, ale ich serca są daleko. Nie powinieneś utrzymywać tych osób w swoim życiu. Są niebezpieczne, ponieważ są antagonistami błogosławieństw Bożych w twoim życiu. Diabeł może wykorzystać ich niewłaściwy stan serca, aby wzbudzić zazdrość, zawiść i gorycz wobec ciebie.
Kiedy ci ludzie są wokół ciebie, wnoszą tę energię do twojej atmosfery, hamując błogosławieństwa Boże w twoim życiu. Bóg chce, abyś miał przyjaciela jak Jonatan, który był przyjacielem Dawida. Jonatan był człowiekiem prawości, który potrafił odróżnić dobro od zła i bronił sprawiedliwości, niezależnie od tego, że życie jego ojca było zagrożone. Bóg chce, abyś miał przyjaciół jak Dawid, którzy żyją w pokorze i nie zapominają o dobrych uczynkach, które inni dla nich zrobili. Kiedy Dawid został królem, uczcił swojego przyjaciela Jonatana. Kiedy masz różne wartości i przekonania, nie jesteś przeznaczony do chodzenia z każdym, ponieważ nie wszyscy myślą jak ty. Biblia mówi, czyż dwaj pójdą razem, jeżeli się nie umówili? Nie możesz chodzić z ludźmi, którzy nie dzielą twoich przekonań i wartości. Oni zniechęcą cię i sprawią, że zaczniesz kwestionować swoje wybory, wszystko w imię troski o ciebie. Niektóre z tych osób stały się twoimi przyjaciółmi, kiedy jeszcze nie znałeś Jezusa. Z biegiem czasu poddałeś się mocy Jezusa i teraz jesteś posłuszny Jego słowu. Ale niestety te osoby jeszcze się nie zmieniły. Co was teraz łączy? O czym rozmawiacie, gdy się spotykacie? Jaką wartość wnoszą te przyjaźnie do twojego życia? Bóg chce, abyś żył w obfitości. Obiecuje kierować twoim życiem zgodnie ze swoimi własnymi zasadami, abyś mógł cieszyć się Jego dobrocią. Wie, czego potrzebujesz i musisz ufać Jego przewodnictwu. Jezus cię kocha i dlatego troszczy się o twoje życie. Wie, że będziesz musiał stawić czoła tym wyzwaniom, zanim osiągniesz pełnię Jego obietnic. Dla Niego twoja podróż jest ważniejsza niż cel. On cię oczyszcza, zanim pozwoli ci nosić koronę. Nigdy nie było intencją Boga, abyś szedł sam. On zawsze jest z tobą. Będzie przy tobie, prowadząc cię do nowej społeczności przyjaciół, którzy kochają Jezusa tak jak ty. Oni nie będą z tobą rywalizować, ale pomogą ci budować. Będą cię zachęcać i wspierać twoje marzenia. Możesz być pewny, że jeśli Bóg sprawił, że rozstałeś się z kimś, On przynosi kogoś lepszego. Jeśli podobał ci się ten film, proszę, daj lajka i udostępnij. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, proszę, rozważ subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu. Bóg cię błogosławi.